Dzień dobry, witamy serdecznie. Dzisiaj mam przyjemność gościć Ewę Waszut. Ewa pochodzi z Czech i mieszka przy granicy z Polską. I dzisiaj zaprezentuje nam projekt, który zrealizowała w ramach Letniej Akademii Budownictwa Zeroemisyjnego. Cześć, Ewa.
Cześć, witam Was wszystkich i dziękuję za zaproszenie.
To co? Pokażemy Twój projekt i zaczniemy dyskusję. O, zdradziliśmy trochę więcej. Rąbka tajemnicy.
<laughs>
Ewa, w którym miejscu dokładnie się znajdujesz? Gdzie można Cię znaleźć na co dzień?
Tak, na co dzień możecie mnie znaleźć w pobliżu Trzyńca w Czechach. Jest to 15 minut samochodem od Cieszyna, czeskiego Cieszyna, a w Polsce jest polski Cieszyn, tak jest to będziecie wiedzieć, gdzie się znajduje Trzyniec. I Trzyniec jest miasto, które leży w Beskidach pod górami i tam jest nasza działka.
Mhm. Czyli to jest, zdradzasz nam rąbek tajemnicy, że projekt jest przygotowany dla Twojej rodziny.
Tak, tak. Projekt przygotowałam dla naszej rodziny, bo teraz mieszkamy z moimi rodzicami w rodzinnym domku, domie rodzinnym, a chcielibyśmy z mężem postawić, wybudować nasz dom.
Mhm.
Nasz dom marzeń.
No tak. Czyli jak dom marzeń, to musi to być dom zeroenergetyczny, prawda?
Prawda? Musi być. Tak, to bym chciałam pokazać, że plac budowy jest położony pod górami w Beskidzie Śląskim, jak mówiłam wcześniej. I do najwyższego punktu Góry Jaworowej jest 4 km w linii prostej. A nasza rodzina jest sportowa, to znaczy, że jeździmy na rowerach, w zimie na nartach i mój mąż loce na paraglidu.
Mhm.
A teren działki jest położony na wysokości 387 metrów ponad morzem.
A to jest dość wysoko. Tu bym chciała pokazać, że prawie ten teren, a działka jest sama, jest odosobniona, bo najbliżsi właśnie sąsiedzi są w odległości 100 aż 300 metrów, a w bezpośrednim sąsiedztwie 50 metrów się znajduje jedynie niewielkie gospodarstwo rolne, a to jest gospodarstwo rodziny mojego męża. Mój mąż pochodzi z tej działki i z tego terenu. Tak, tu jest pokazana działka, a na tej działce widzicie, gdzie się gdzie jest zorientowana północ, południe, wschód i zachód, a różowa linijka jest droga dojazdowa, to znaczy, że droga dojazdowa na działkę jest od północy, a u południa widzimy, możecie widać widok gór, na które by my chcieli z naszego domu marzeń patrzeć. A tak my sobie wytyczyli dane. Chcielibyśmy prosty dom, jednopiętrowy, duży zadaszony taras, to by chciał mój mąż. Ja by chciała widok na góry z części socjalnej, to znaczy ze salonu, z kuchni, z jadalni, a duże przeszklenia od strony południowej. A chcielibyśmy piwnicę domu. To był plan. A
I co?
jeszcze, jeśli mogę powiedzieć więcej o tym planu, jak my mieli plan. Plan nasz był, że naszym marzeniem było wybudowanie domu pod wiśniami z pięknym widokiem na okoliczne góry. Chyba w biurze budowlanym po 5 latach oczekiwania powiedzieli nam, że nie zamienię gruntu rolnego na działkę budowlaną. Tak postanowiliśmy więc stworzyć projekt domu na działce sąsiadującej z pierwotną. A to jest ta działka, którą możecie widać. Długo zastanawialiśmy się i dyskutowaliśmy o układzie i o tym, czego oczekujemy od domu. Moim marzeniem zawsze było mieć dużą, przeszkloną część domu, łączącą wnętrze z zewnętrzem, a mąż chciał duży, zadaszony taras. Myśleliśmy też o piwnicy, ale ze względu na wysoki poziom wód gruntowych byłoby to bardzo wymagające finansowo.
Tak zdecydowaliśmy się na bungalow. Ale jesteśmy pod górami, więc przydałby się tutaj dach dwuspadowy, jak góry mają taki wygląd. A dodatkowo jesteśmy w strefie B, to znaczy obszarze o podwyższonym poziomie ochrony walorów krajobrazowych. Dlatego dach dwuspadowy jest koniecznością. No a jeśli potem my się zdecydowali, że jeśli już musimy mieć ten dach dwuspadowy, tak, to postanowiliśmy podnieść dom o dwie cegły i stworzyć w ten sposób przestrzenie na poddaszu, które będziemy mogli zagospodarować. Bo w poddaszu jest dużo prostoru, a byłaby szkoda go nie wyużyć. To my sobie postanowiliśmy. A jeśli mogę drugi slajd, to znaczy, że to były te opcje działki budowlanej są takie, że właśnie jest tam podwyższy stopień ochrony charakteru krajobrazu, musi być dach dwuspadowy, powierzchnia działki może wynosić maksymalnie 40% łącznie z terenami utwardzonymi, a jest tam wysoki poziom wód gruntowych. Tak, z tego my się na koniec zdecydowali na finalną opcję, finalną decyzję, a to znaczy, że dach dwuspadowy zostanie, duże przeszklenia zostaną, zadaszony taras zostanie, tylko poddasze mieszkalne będzie zamiast piwnicy. Teraz bych wam rada pokazała, tu jest ta sytuacja, gdzie idzie widać, że na północy jest komunikacja. Po lewej stronie ten mały kwadrat to jest garaż i ten wielki kwadrat jest stani na samochód. No a już tam możecie widać zorientowany budynek mieszkalny. Ten budynek mieszkalny na drugim slajdzie możecie widać już pierwsze piętro albo parter. Budynek jest o wielkości 17,5 metra na 11 metrów. Zdecydowała, że dach dwuspadowy, aby był prosty, także ściany zewnętrzne mogę ruszyć z nimi, aby tam był zadaszony taras, a chciałam, aby pokoje dziecięce były na zachodzie i na południu i zachód, aby to było.
A łazienka jest na zachód, a pomieszczenie gospodarcze też. Sypialnia, żeby była na północ, bo jest dobre, jak się śpi, a jest zimno. To nie tak ten główny wchód, a potem tam u tarasu możecie zobaczyć, że tam jest duże przeszklenia, to jest to moje marzenie. <laughs> Na poddasze mieszkalne to są duże już duże pokoje.
Tak. Tak.
Tu jest przekroj, na przekroju, że no jest tam jedna łazienka, na piętrze jest jedna łazienka mniejsza, tylko z prysznicem, z toaletą i z umywałką. Umywadłem. Tak. No a na tym przekroju możecie widać właśnie warstwy szczelności, to są te zielone i właśnie jak jest założony cały ten budynek, budynek ma wysokość 6,5 metra, powyżej 6,5 metra, a tam na lewej stronie możecie widać, jak są drzwi do dziecięcego pokoja, a jest to ten zadaszony taras. Tym, że ten dach nie ma więcej, nie ma niski, tak tam nie ma tyle zacienienia, tym padem w mieszkaniu jest dość światła cały dzień, przez cały dzień.
Czyli to zacienienie nam super odetnie promienie słoneczne w okresie letnim, no bo wtedy słońce jest wyżej, więc będziemy mieli fajne zacienienie, a z kolei zimą, gdy słońce jest niżej, to będzie nadal nam wpadało do środka i to nie będzie nam odbierało tych promieni słonecznych wtedy, kiedy chcemy, prawda?
Tak. Mhm. A na drugiej stronie jest właśnie dach, a jest zakryty wchód główny, wstęp do mieszkania.
Tak.
No a co się tycze zużytych materiałów i kompozycji ścian, tak jest to łatwe. Podstawowa płyta budowlana jest właśnie na piasku, jest styropian, płyta fundamentowa, styropian podsadzkowy, wylewka i posadzka. Ściana obwodowa jest robiona tak, aby my se to mogli ewentualnie sami wybudować ten dom.
Super.
Także jest zrobiony z cegły silikatowej i izolacja termiczna ze styroduru, to są te główne parametry, a tynk wewnętrzny i tynk zewnętrzny. A dach jest właśnie pokrycie dachu, są tam łaty, sztejko uniwersal, bełki drewniane, płyty OSB i bełki drewniane. A jeszcze te płyty OSB.
No a jakże to policzyła w programie PHPP, co jest dla pasywistów ważne, tak, cały wynos jest poniżej niż 15 właśnie kilowat, no, 15
Kilowatogodzin na metr kwadratowy. Tak.
Tak, przesnie tak.
Super.
No a tu są takie widoki, jakby, aby ste sobie mogli przedstawić, jak ten dom wygląda. Względu jest teraz to jednoducha prosta bryła, jednoduchy dach dwuspadowy i duże przeszklenie do salonu i do jadalni. Dwie małe okienka na lewej stronie są do dziecięcych pokojów, a na dalszym widoku, dalszej wizualizacji możecie widać, że tam jest na prawej stronie dwa okna są do sypialni, jedno małe okno jest do pomieszczenia technicznego, a nie idzie widać teraz główny wstęp do domu, ten tam, przesnie tam. No a
Czyli zgodnie z zasadą mało okien od północy, dużo okien od południa, co by jak najwięcej energii oszczędzić i by jak najmniej jej uciekło, prawda?
tak. A tu jeszcze, że chciałam powiedzieć, że do najwyższego punktu, do tej góry Jaworowej jest 4 km w linii prostej, a jest to wygoda, bo na drugim slajdzie możecie widzieć, że o tym wspominam, bo mój mąż jest paralotniarzem i z gór może polecieć prosto do domu, <laughs> bo akurat nie z tego Jaworowego Wierchu tam doleci.
Super, no to
Śniadanko.
pomyśleliście o wszystkim, żeby mąż mógł wpaść i spędzić chwilę czasu z rodziną i wraca z powrotem, tak?
Tak, na roweru. <laughs>
Super. Super. A Ewa, zmieniło się coś podczas projektowania teraz dla Ciebie budynków zeroenergetycznych, jak już pierwszy budynek zaprojektowałaś?
No, zmieniło się dużo, głównie przemyślanie architekta o projektach, przemyślanie względem stron świata, nie tylko na działka stron świata, ale też budynek versus działka versus strony świata, potem to pomieszczenie techniczne, co wszystko jest tam potrzeba dać do tego pomieszczenia.
No dużo. Polecam letnią akademię.
Dziękuję bardzo. Okej, super. A jeszcze mam jedno pytanie do ciebie. A w ogóle dlaczego zaczęłaś interesować się budownictwem zeroenergetycznym?
No
Pamiętasz?
pamiętam, ze względu na koszty. Teraz jest taka burza energetyczna na świecie. Jest to spojone ze wszystkim, z COVID-em, z wojną na Ukrainie, a człowiek nie wie, ile będzie kosztować mieszkanie, ile będzie kosztować te energie mieszkalne. Jedna rzecz jest koszt budynku, ale druga rzecz jest koszt do końca żywota, ile musi człowiek zapłacić. A myślę, że każdy jak potem by chciał być na emerycie, tak nie płacić dużo za energię.
Tak, tak. Czyli takie podejście bardzo przyszłościowe.
Tak, tak. Mhm.
Tak, super.
Myślę, że wszyscy by mieli nad tym rozmyślać i chcieć to. Bo jest to najlepiej, co może człowiek zrobić dla siebie, jeśli chce budować swój budynek. Tak myśleć do przyszłości, a nie tylko teraz.
Tak, no budowa to jest inwestycja długoterminowa, prawda?
Tak.
Na lata.
Tak. Jest to tak. Dziękuję bardzo pięknie.
Ja też dziękuję. Dziękuję, było mi bardzo miło Cię gościć. Słuchajcie, jak macie pytania do Ewy, to koniecznie je zadajcie pod tym wideo. Ewa jest dostępna, by na wszystkie pytania odpowiedzieć. Również Ewa jest dostępna, by ją gdzieś tam zahaczyć na Messengerze dodatkowo i nawiązać współpracę, podzielić się kontaktem. Także zapraszamy bardzo serdecznie i zapraszamy do kolejnych nagrań, materiałów w trakcie trwania konferencji. Także dzięki serdeczne, Ewa, było mi ogromnie miło Cię gościć i do zobaczenia.
Też dziękuję. Też dziękuję, a zapraszam wszystkich na konferencję i też do kursu letniej Akademii albo jakiejkolwiek Akademii Pasywistów z Agnieszką Bartkiem.
Dzięki.
Do zobaczenia.
Dzięki, Ewa. Cieszę się bardzo i do zobaczenia niebawem. Pa.
Pa, pa.